Biesiada kulturalna seniorów, regionalna impreza w Gorczenicy pod Brodnicą. Na scenie Mazeranki z Kwidzyna. Przyjechały zespoły z kilkudziesięciu ośrodków w kraju.
Dziękujemy, dziękujemy. Zespół Marezianki Kwidzyna.
A są wśród artystów seniorów zespoły z Włocławka, Golubia, Dobrzenia, Torunia, Lipna, Sierpca, Lubawy, Nowego Miasta, Łąkorza, Kurzętnika, oczywiście z Brodnicy, oczywiście z Sierpca.
Gorące brawa. Proszę Państwa, poziom jest naprawdę coraz wyższy, coraz wyższy, a właściwie powiedzmy sobie szczerze, od samego początku nieustannie, nieustannie bardzo dobry. Proszę Państwa, a teraz zaprosimy tutaj na scenę zespół Taborowie.
Na spotkanie przyjechał także poseł PO Janusz Dzięcioł,
I tutaj miałem taką fajną uwagę od pana, który widzę, zna się na rzeczy. Od razu poprosiliście, żeby po taborach, po zespole Taborowie przygotował się zespół Radość, tak żebyście Państwo wiedzieli, kto po kim.
który rozkołysał towarzystwo w pierwszej ławce, w pierwszym rzędzie.
Wiem, że są te harmonogramy rozdane, ale lepiej jest jeszcze powiedzieć ze sceny. Czyli w tej chwili zapraszamy na scenę zespół Taborowie z dolnej grupy, a przygotowuje się zespół Radość z Domu Pomocy Społecznej z Brodnicy. Zapraszamy. A ja może ten czas wykorzystam, aby przekazać kilka słów na temat zespołu Taborowie. Zespół prowadzony jest i instruktorem pan Józef Tabor, jest również w tym zespole małżonka pana Józefa, pani Elżbieta, która mu pomaga w przygotowaniu repertuaru i aranżacji utworów. Zespół wielokrotnie występował na przeglądach muzycznych, muzyki biesiadnej, seniorów w Świeciu. Brał również udział w koncertach w domach opieki społecznej, całodobowej, we Florencji, tak się nazywa ten dom opieki w Świeciu nad Wisłą, w
A teraz czekamy na zespół Taborowie.